Cześć, z tej strony Dominik. Chciałbym dzisiaj sprawdzić jakość nagrywania za pomocą przewodów adapterów USB typu C na mini jacka. I w pierwszej kolejności idzie przewód numer 3. W tej chwili zmienię go na przewód numer 1, w którym były słychać wyraźne jakieś trzaski, szumy.
W tej chwili dla porównania mamy chwilę nagrywania z samego telefonu, przepraszam, z telefonu. Możecie teraz usłyszeć, jaka jest różnica w barwie dźwięku, w tonacji, przede wszystkim w paśmie przenoszącym. Teraz włączam kabel numer 1.
Z kablem numer 1 jest tak, że gdy nic nie mówię, widzę, że on cały czas generuje jakiś dźwięk generuje, więc jak ja bym go przyciszył, mimo wszystko, nawet pomimo znaczącego ściszenia na -9, widzę, że ten kabel generuje jakiś dźwięk, więc teraz pytanie, czy to jest wina kabla? No chyba tak, no bo skoro tutaj mamy zupełnie inną barwę dźwięku, a posłuchajcie jeszcze raz barwę dźwięku z tego innego kabla.
Na chwilę na wbudowany mikrofon i
Teraz znowu włączyliśmy kabel numer 2 i tutaj już sobie wyzeruję. Ale chcę pokazać Wam po prostu to, że w momencie, kiedy przestaję mówić, jest praktycznie cisza. Mikrofon działa idealnie. Nagrywa dźwięk taki, jaki chcę, żeby był nagrany. Bez zbędnego szmeru zewnętrznego otoczenia.